Witam, z tej strony Mądrości z Kosmosu. Dzisiejszy film, mam nadzieję, będzie trochę krótszy, ponieważ dzisiaj jedynie co sobie porobimy, to pochwalę się swoimi zdjęciami z wakacji. Zapraszam. Na ten moment moja kolekcja zaobserwowanych obiektów wzrosła już kilkukrotnie, ponieważ zaopatrzyłem się w teleskop Seestar S50. Jest to taki mały teleskop do fotografii dla początkujących. Dzięki niemu mogę już sięgać poważniej po obiekty głębokiego nieba. Postanowiłem, że będę eksplorował niebo po kolei, idąc gwiazdozbiorami. Część zdjęć już znacie z filmu o Wielkiej Niedźwiedzicy, który był moim pierwszym celem. Pierwsze zdjęcie pochodzi z nocy 3 sierpnia tego roku. Dwie galaktyki M81 i M82, czyli kolejno obiekt Bołda i galaktyka Cygaro. 2 dni później, noc 5 sierpnia, gwiazda podwójna M40. 11 sierpnia zrobiłem zdjęcie Alkaidowi i Mizarowi na potrzeby filmu. W nocy 12 sierpnia wzbogaciłem się o wiele zdjęć, bo pojechałem pod troszkę ciemniejsze niebo na Astro Event w mojej miejscowości, czyli na wspólne oglądanie Perseid w nocy Perseidów. Czy jakoś tak, nie wiem, jak to się mówi. Mimo wszystko najpierw zrobiłem losowe zdjęcie konstelacji Kasjopei, licząc, że przeleci jakaś Perseida, ale się nie udało, więc przerzuciłem cel Seestara na galaktykę M101, wiatraczek. I tam akurat przeleciała, więc fajnie, mam takie pamiątkowe zdjęcie Perseidy. No i potem już zrobiłem sobie ładne zdjęcie tej galaktyki przy okazji. Tej samej nocy do Perseid dołączyła zorza polarna o wskaźniku zorzy K5, czyli taka sobie, ale mam jej fajne zdjęcie. Było ją nawet widać gołym okiem, więc widok naprawdę był niesamowity. Tej samej nocy zrobiłem jeszcze zdjęcie mgławicy planetarnej M97, mgławica Sowa. Jeszcze zrobiłem zdjęcie małej galaktyki M108, deska, i chciałem jeszcze M109, ale schowała się za drzewo. Dzień później, w nocy 13 sierpnia, zrobiłem zdjęcie pozostałym pięciu gwiazdom Wielkiego Wozu, czyli Alioth, Megrez, Hegda, Dubhe i Merak. Potem przerzuciłem się do gwiazdozbioru Andromedy, korzystając z tego, że ten gwiazdozbiór jest jesienny i nie chciałem, by mi zniknął, bo był dopiero siódmy w kolejności. I zrobiłem zdjęcie galaktyki w Andromedzie i jej dwóm galaktykom satelitarnym M32 i M110.
I jeszcze próbowałem złapać kometę C 2021 S3 Pan-STARRS. Nie wiem do końca, który to jest obiekt, ale wydaje mi się, że ten słaby na środku. Może kiedyś złapię lepszy. W nocy 14 sierpnia udało mi się już zdobyć czwartą do kolekcji fazę Księżyca, czyli po pełni. Zrobiłem jeszcze zdjęcie Saturna i zdjęcie małej galaktyki M109, odkurzacz, kończąc wątek Wielkiej Niedźwiedzicy. Potem 16 sierpnia nadszedł czas na wyjazd do Chorwacji, gdzie wziąłem swój teleskop. Zatrzymaliśmy się w domku, bo jechaliśmy samochodem, autostradami, no i zatrzymaliśmy się, by się przespać. No i w nocy właśnie udało mi się złapać gromadę otwartą C28 w Andromedzie. Była to też noc wystrzelenia Eagle Eye, a raczej Falcona 9 z Eagle Eye na pokładzie. Pierwszy wielki polski samodzielny satelita. Wielkie wydarzenie, nie mam tego nagranego, ale widziałem tego Falcona 9, widziałem, jak przelatywał, jak się tak kręcił i podjaśniał się i przyciemniał, przez to, że się tak obracał, nie? Ale naprawdę, bardzo ciekawe, historyczne wydarzenie. Ci, co to widzieli, to naprawdę mają niezły historyczny moment zapisany. Ale dobra, lecimy dalej. Kolejne zdjęcie jest 21 sierpnia, kiedy rano o 5:38 było też wielkie wydarzenie, tylko trochę mniej wielkie, czyli zakrycie Saturna przez Księżyc. Udało mi się to nawet uwiecznić, ale tylko przez zdjęcie. Jest to moje pierwsze astrowydarzenie, które uchwyciłem i mam jakąś potem pamiątkę. W nocy tego samego dnia przeszedłem do drugiego gwiazdozbioru na liście, czyli konstelacji Małej Niedźwiedzicy. Nie ma tam żadnych obiektów katalogu Messiera i Caldwella, więc zrobiłem tylko zdjęcia gwiazd Małego Wozu, czyli Polaris, Jildhun, Epsilon Ursae Minoris, Zeta Ursae Minoris, Gaia 1 7 0 4 0 6 2 4 6 6 9 2 3 8 2 2 3 3 6, Pherkad i Kochab. No i na tym kończymy wątek tego gwiazdozbioru, nic więcej tak naprawdę tam nie ma. Dodam jeszcze, że robiąc zdjęcie Polaris przeleciał mi samolot w nocy, który tak świecił, więc bardzo ciekawie. 22 sierpnia udało mi się ładnie złapać samolot ze smugą kondensacyjną. Mam nawet spoko nagranie, zobaczcie sobie. Fajne, nie? 23 sierpnia nagrałem zachód słońca. Macie tu w przyspieszonym tempie, jak to ogólnie wyglądało.
Nad morzem, jeszcze dodam, że był nad morzem. Chyba no, warto to dodać. I na tym kończymy zdjęcia z tego wyjazdu do Chorwacji. Byłem jeszcze, tak się pochwalę, w dwóch opuszczonych miejscach, ale tym na tym kanale się nie zajmuję, więc lecimy dalej. Poranek 29 sierpnia, 4:37. Wracałem do domu od kolegi i zobaczyłem, że jest księżyc wysoko na niebie w fazie sierpa malejącego, którego w kolekcji moich faz księżyca nie miałem, więc wyjąłem Dobsona i zrobiłem zdjęcie. Jest to już piąta z 8 faz, które chcę mieć, wszystkich. Ale tak naprawdę nie wiem, czy nie piąta z 7, bo nowiu nie będę robił, no bo nów to jest tak naprawdę księżyc cały w cieniu. Więc to będzie trudne Dobsonem, co najwyżej Seestarem, ale to się jeszcze zobaczy. W nocy tego samego dnia zacząłem obserwację trzeciego gwiazdozbioru na liście, czyli gwiazdozbiór Smoka. Zrobiłem zdjęcie galaktyki M102 i zrobiłem zdjęcia trzem pierwszym gwiazdom w Smoku, które nie będę pokazywał ich na filmie. Na filmie będę pokazywał tylko chyba 5 najjaśniejszych. Ja zrobię wszystkie 15 tego wzoru Smoka, by sobie dodać do albumu, ale to chyba na końcu może wam powiem, ale nie wiem. Mimo wszystko te gwiazdy to Giauzar, Kappa Dragonis i Thuban, ale będzie jeszcze ich więcej. No i na końcu owocna noc 30 sierpnia, kiedy pojechałem na Podlasie, pod ciemne niebo, na nocne obserwacje. Siedziałem aż do czwartej, więc mam dużo materiału. Galaktyka Trójkąta M33 w Trójkącie, mgławica planetarna C22 Blue Snowball w Andromedzie również. No jak widzicie, jest to po prostu taka niebieska śnieżka, nie? Widać ją tu na środku. Galaktyka C23, srebrna, srebrna galaktyka, czyli Silver Silver Galaxy, też w Andromedzie. Galaktyka C6 w Smoku. Ją chyba będę poprawiał, jeszcze będę robił parę zdjęć i je zestakuję, no bo to ciemna galaktyka. Mgławica planetarna Kocie Oko w Smoku. Też będę jeszcze poprawiał i stakował, bo tu jest taka jeszcze otoczka, której nie mam. Będę musiał użyć dłuższego czasu. Jeszcze zrobiłem słabe zdjęcie Urana, Jowisza i Marsa.
No i zrobiłem jeszcze jedno zdjęcie Andromedy. To już chyba moje drugie zdjęcie Andromedy do kolekcji. No i zacząłem naświetlać galaktykę ukrytą, tak się nazywa, w Żyrafie, czyli czwartym na liście gwiazdozbiorze. Będę robił jej więcej zdjęć, bo to jest trudna galaktyka, jak widać. Będę jeszcze robił więcej zdjęć i stakował, więc niektóre z tych obiektów będę poprawiał. No i jeszcze z rzeczy takich mniej astronomicznych dodam, że w pierwszym odcinku z Astroalbumu zapomniałem dodać, że mam spoko zdjęcie tęczy i spoko zdjęcie obłoków srebrzystych. No, spoko rzeczy. Obłoki srebrzyste najbardziej. Wiecie, już ich okres widoczności się skończył w sierpniu, ale to ogólnie tam, albo tam na początku sierpnia. Są te chmury takie, co świecą w nocy. Bardzo piękna rzecz. Może w ogóle kiedyś zrobię o chmurach film, no bo raz w dzień się nudziłem, stwierdziłem, a nie ma co obserwować na niebie w dzień, tylko są chmury. No i stwierdziłem, że może zobaczę, czy chmury są jakoś ciekawe. Pogrzebałem w necie, zobaczyłem, jakie są typy chmur i stwierdziłem, że skolekcjonuję je sobie. No bo nie ma co w dzień robić, nie? W wakacje. Więc mam już mnóstwo zdjęć chmur. Teraz chyba na ekranie macie wszystkie typy, które jakby mam i ile mi brakuje. Niektórych rzadkich okazów nie będę dodawał na listę, więc jak zdobędę wszystkie, może zrobię film o chmurach, dajcie znać, co o tym myślicie. Może coś takiego powstanie. No i na sam koniec się pochwalę, że planuję zrobić swój mini album astronomiczny. O gwiazdozbiorach będzie pierwszy i drugi o obiektach Messiera i Caldwella. Więc ogólnie taki fajny albumik chciałbym zrobić. No i nie wiem, tyle. Wszystko już się wygadałem. To są moje wszystkie zdjęcia z sierpnia. Jak widzicie, jest ich dużo. Na ekranie macie już ilość obiektów, które mam, ile jeszcze chcę mieć. No i nie wiem, tutaj coś napiszę. No i tyle. Tu były mądrości z kosmosu. Jeżeli chcielibyście śledzić moje poczynania w zrobieniu zdjęć albo po prostu dowiedzieć się czegoś ciekawego o podstawach astronomii, no to zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć.